Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku unboxing i dzisiejszy odcinek to jest początek przygody z marką Qbrick. Paczka, którą tutaj widzicie, no ja już wiem, co w niej jest, Wy jeszcze tego nie wiecie. Jest kilka skrzynek i to jest pewna forma testu i próby dopasowania systemu pod moje potrzeby. Z uwagi na to, że chcę wprowadzić tutaj troszkę ładu i porządku na stalowym warsztacie, ponieważ mam naprawdę spory problem z śrubami, nakrętkami, podkładkami i no, całą masą innej drobnicy. Chciałbym zaadoptować pewien system i mam, jak zwykle, nieszablonowy pomysł na to, żeby właśnie markę Qbrick zaadoptować na potrzeby stalowego warsztatu. I o tym opowiem Wam troszkę więcej no, w trakcie materiału, ale również pokażę Wam, w jaki sposób do tej pory przechowywałem śruby. Jaki problem jest właśnie z tymi śrubami, kiedy przechowujemy to wszystko pomieszane w jednym dużym koszu i okazuje się nagle, że chcemy znaleźć nakrętkę M6 i ona jest zawsze, ale to zawsze na samym dnie kosza. Ta najbardziej potrzebna nakrętka czy podkładka zawsze ląduje na samym dnie kosza. Musimy mnóstwo czasu stracić na to, żeby odszukać, odkopać i tak dalej. Dlatego chcę wprowadzić troszkę tutaj ładu w kwestii przechowywania takiej drobnicy i myślę, że tutaj Qbrick da mi pole do działania. Tak jak mówię, ta dostawa dzisiejsza to jest tylko próbna. Ja mam zadecydować, który system, które rozwiązanie będzie dla mnie najlepsze i myślę, że stworzymy z tego troszkę większy projekt. Dobra, ja już nie przedłużam. Otwieramy paczuchę, oglądamy to, co do nas przyszło i będziemy wybierać, który system będzie dla mnie najlepszy.
Ok, paczucha rozpakowana i to, co widzicie tutaj na stole, są to skrzynki od Qbricka w systemie TU. Może zacznijmy od samej platformy transportowej. Platforma zapewnia nam mobilność skrzynek, które tutaj montujemy i tworzymy taką wieżę. Jeżeli chodzi o samą skrzynkę, 4 kółka skrętne, 2 z hamulcem i dodatkowo z blokadą położenia. Także dosyć fajna opcja, że to kółko możemy w dowolnej pozycji zablokować i ono nie wystaje poza skrzynki, poza platformę, nie przeszkadza nam podczas pracy, eksploatacji. Nośność tej skrzynki, przepraszam, tej platformy to jest 100 kg i to jest deklarowane przez producenta, nie sprawdzane jeszcze przeze mnie, ale sądząc po tym użebrowaniu od dołu, ma to prawo działać. Dobra, platformę mamy za sobą. Tutaj mamy boksy setki. I jeszcze nie mam pomysłu na to, jak zagospodarować te boksy, ponieważ najbardziej swoją przygodę z Qbrickiem i z rozwiązaniami tej firmy wiążę z tamtym zestawem, do którego za chwilę przejdziemy, ale jeszcze wracając do tych boksów. Konstrukcja dosyć sztywna, dosyć mocna, także tutaj raczej wszystko fajnie działa, no tak jak powinno, tak? Wszystko się zapina, jest ok. Mamy możliwość tutaj wypinania przegród. Przegrody, one nie przylegają tak idealnie 100% do dna, to znaczy przylegają, ale gdzieś jest tendencja taka, że coś się może podnieść i czasem przesypać między jedną komorą a drugą. O ile w przypadku nakrętek może nie będzie takiego problemu, to już w przypadku cienkich, naprawdę cienkich podkładek może się zdarzyć, że gdzieś tam jedna czy dwie te podkładki gdzieś tam przelecą z jednego pola do drugiego. Natomiast myślę, że do segregacji nakrętek, śrub, wszystkiego takiego, wiecie, no większego i niepłaskiego na pewno spełni to zadanie, ale tak jak mówię, jeszcze nie mam pomysłu na te boksy, ponieważ Ten system i to rozwiązanie chcę adoptować tutaj na potrzeby stalowego warsztatu. Jest to box 200 z organizerami multi, także chcę to przeznaczyć właśnie do przechowywania śrub, nakrętek, podkładek i tak dalej. Przyjrzyjmy się może samemu organizerowi. No ja jedną ręką, także to tak jest trochę średnio. W każdym razie organizerek podzielony na 8 tutaj pól i dwa małe dodatkowo, no takie powstały tutaj jeszcze dodatkowe pola, które można wykorzystać. Możemy zwiększać tą przestrzeń poprzez wyciągnięcie przegródek. Przegródki bardzo fajnie pasują z dnem, to na plus. Widać, że one przylegają do dna idealnie. Także myślę, że tutaj już nie będzie tego ryzyka, że te podkładki gdzieś tam się będą nam dolną częścią przesypywać z jednej komory do drugiej. Także to jest rozwiązanie, które chcę adoptować tutaj na stalowym warsztacie. A w jaki sposób? W taki sposób, czyli w ułożeniu pionowym. I chciałbym, żeby... Mam dwie opcje. Albo zamocować bezpośrednio do ściany w taki właśnie sposób, takie kosze z organizerami, ewentualnie zbudować regał na kółkach, który umożliwiłby mi, bo wiecie, że ja mam ogólnie warsztat mały, tak? Nie ma tu zbyt wiele miejsca i dla mnie rozwiązania mobilne są najlepszym rozwiązaniem, ponieważ na czas prac brudnych typu malowanie, szlifowanie i tak dalej, mogę na ten czas wyjechać do sąsiedniego pomieszczenia. Ponadto w momencie, kiedy pracuję nad projektem takim złożonym, dosyć mocno przestrzennym, gdzie no, brakuje mi tutaj miejsca na warsztacie, również to miejsce mogę powiększyć poprzez usunięcie kilku narzędzi, kilku mebli czy tam kilku innych elementów z tego warsztatu do sąsiedniego pomieszczenia. Także myślę, że budowa regału na kółkach z wykorzystaniem tych koszy miałoby to naprawdę sens. Tak mi się wydaje. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Gdyby faktycznie takie regały zbudował, może dwa, może trzy i w każdym z tych regałów byłoby po, no nie wiem, no po 4, po 6 takich koszy. No trzeba by było już to rozmierzyć dokładnie, rozplanować. I myślę, że miałoby to sens. Wtedy można byłoby te regały gdzieś tam ładnie ustawić na ścianie, na tej, czy może na tej. To już jest kwestia, tak jak mówię, w momencie, kiedy to będzie rozwiązanie mobilne, to ustawiamy tam, gdzie w danej chwili i podczas konkretnej pracy i przy zleceniu, przy projekcie nie przeszkadza nam to, tak? Także myślę, że to będzie rozwiązanie naprawdę bardzo fajne. Ja na chwilę obecną decyduję się właśnie Na boksy 200 z wykorzystaniem organizerów multi. Wydaje mi się, że wielkość tych organizerów jest wystarczająca na to, żeby przechowywać nakrętki, podkładki i śruby takie, które ja najczęściej stosuję. Oczywiście są śruby takie, gdzie o takiej wielkości, gdzie niewiele ich tu się zmieści, ale ja z takich śrub nie korzystam i będę je trzymał nadal w sposób taki zbiorczy, czyli tak tam w koszu, o którym za chwilę porozmawiamy. A te takie podstawowe, powiedzmy M5, M6, M8, M10, M12, to myślę, że te podstawowe takie śruby, nakrętki i podkładki, one będą tutaj miały całkiem nieźle. Oczywiście chcę to zrobić w taki sposób, żeby to było ułożone w ten sposób i chciałbym właśnie w taki sposób zbudować regał i no jakoś to poprzykręcać. Można by było w zasadzie też coś pomyśleć o na przykład płyta, tak, na ścianę i bezpośrednio poprzykręcać te kosze, ale tak jak mówię, dla mnie jednak rozwiązania mobilne chyba najlepiej się sprawdzą. Tutaj mamy kosz, a w zasadzie jeden, drugi pod regałem i tam trzeci plus wiaderko. Tu jest około 130-150 kg śrub. Już nie pamiętam, było to ważone, ale dokładnie już wagi nie pamiętam. Oczywiście są tu śruby potężne, które dalej będę zbiorczo przechowywał, ponieważ taką śrubę może użyję kiedyś, a może w ogóle. Szkoda marnować miejsca w organizerze na tego typu śruby. One dalej będą zbiorczo przechowywane. Natomiast cała reszta śrub, powiedzmy od M5, M4 nawet, bo takie śruby również tu się znajdują, po M12 już znajdą zastosowanie w organizerze. Dzięki temu, że tych przegród będzie całe mnóstwo, to będę mógł to wszystko sortować rozmiarem, długością oraz rodzajem na przykład łba, czy to jest śruba o sześciokątnym łbie, czy stożkowym i tak dalej. Także będzie można naprawdę bardzo fajnie zagospodarować te wszystkie śruby. Dzięki temu będę mógł zaoszczędzić czas, no i przyjemniej się będzie pracować, ponieważ tak jak mówiłem na początku filmu, znaleźć tu cokolwiek w tym koszu, no graniczy z cudem, tak? Jeżeli chcę tu odnaleźć jakąś podkładkę, to zazwyczaj jest tak, że ona jest na samym dnie, muszę to wszystko przekopać. Tragedia, nie? Tragedia. Nie miałem jeszcze pomysłu na to, dlatego to tak leży. Nie było też na to czasu, żeby się tym zająć. Myślałem, miałem jakieś inne jeszcze pomysły, ale myślę, że rozwiązanie tutaj od Qbricka sprawdzi się całkiem nieźle, jeżeli chodzi o przechowywanie tych śrub. I dobra, przejdźmy może teraz do drugiego miejsca, w którym przechowuję już w sposób <laughs> trochę cywilizowany te śruby. Pokażę Wam, w jaki dokładnie sposób, ale też nie do końca jestem z tego rozwiązania zadowolony.
Jesteśmy w tej chwili w piwnicy, znacie to miejsce, często tutaj korzystamy ze szlifierki taśmowej, a szlifierka stoi na stoliku takim niepozornym, w którym zamontowane są szuflady. Jest tu 2, 4, 5, 10, 15 szuflad. Szuflady są podzielone jeszcze. Ja to kiedyś te przegródki robiłem, ponieważ to były szuflady gdzieś z jakiejś kartoteki, tutaj były dokumenty, karty tam, no nie wiem, jakieś technologiczne, pracownicze, nie wiem ogólnie jakie to było dokładnie przeznaczenie, w każdym razie na dokumenty. Ja tutaj pomontowałem przegrody, no i no w jakiś sposób się to sprawdza, natomiast po pierwsze stoi to w piwnicy, po drugie zajmuje miejsce, myślałem to przenieść na warsztat górny, bo tam kiedyś to stało, natomiast jest to słabo, no w ogóle niemobilne, no i małe, tak? W zasadzie wbrew pozorom, że tych szuflad jest tu dużo i tych przegródek dużo, to w zasadzie niewiele tu się tego mieści, tych śrub, tak? No jest to wszystko fajnie posortowane, chociaż też trzeba pilnować, żeby zawsze odkładać <laughs> w dobre miejsce te nakrętki czy podkładki, które z powrotem wracamy tutaj, jeżeli z projektu zostają, ale myślę, że też jest jakaś opcja, żeby przechowywać. No jest dużo śrub takich, które nie da się posortować, są to śruby stare, są to śruby z odzysku, także to też no, wprowadza pewien nieład tutaj. I myślę, że ta szafka, ona zastosowanie znajdzie właśnie w przypadku tych śrub takich dużych, rzadko używanych, ale jednak większość nakrętek, podkładek będę chciał przechowywać już w Qbricku, także myślę, że ma to sens. Zresztą zwróćcie uwagę, tutaj jest na przykład takich nakrętek M5, tutaj jest no powiedzmy kilogram, ale takich nakrętek M5 mam jeszcze, żeby was nie skłamać, chyba z 15 kg, albo 10, albo 15 kg. I no oczywiście nie będę Qbricka zapełniał 15 kg nakrętek. Nakrętek w Qbricku będzie garstka, bo pracując nad projektem na pewno nie będę tych nakrętek potrzebował więcej, a zawsze będę mógł uzupełnić. Także myślę, że ten segregator, ten organizer, <laughs> który tutaj widzicie, on będzie taki, no jakby to nazwać, do przechowywania większej ilości nakrętek, a do pracy takiej na co dzień Qbrick będzie wykorzystywany właśnie w tym celu. Film miał być krótki, a wyszło jak zwykle. No, parę słów miałem dosłownie powiedzieć, ale tu jest 2 minuty, tam 3 i to się wszystko kumuluje, a chciałem wam przekazać po prostu pomysł, który mam na wykorzystanie tych boksów, tych koszy od Qbricka z organizerami multi.
I myślę, że to będzie fajny pomysł na to, aby taki zestaw, rozbudowany zestaw tego systemu był zamontowany tu na tej ścianie, ewentualnie w sposób mobilny na regale i żeby on gdzieś stał, powiedzmy na tamtej ścianie, na ścianie, gdzie nie przeszkadza, ale w momencie realizowania projektu możemy podjechać tym wózkiem w miejsce wykonywania pracy i korzystać z tych organizerów. Ponadto mamy możliwość również te organizery zapakować w drugi, powiedzmy, boks na platformę i tak sobie organizujemy te boksy, przewidujemy, które będą nam potrzebne i w taki sposób możemy również zabrać się z tymi boksami do klienta na zlecenie. Także myślę, że to też jest fajna opcja, ponieważ mamy wszystko zawarte w takim boksie. Możemy ten boks wysunąć z regału, przynieść tutaj w miejsce pracy wykonywanej i również mieć wszystko fajnie pod ręką zorganizowane. Dobra, ja już nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam Was serdecznie na grupę facebookową, Instagrama. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!